Witajcie. Dzisiaj mamy koniec tygodnia, a właściwie koniec tygodnia. <laughs> Dzisiaj sobie postanowiłam zrobić kilka fajnych rzeczy i oczywiście filmiki będę nagrywać, później będę Wam udostępniać te filmiki. Aczkolwiek pierwszą z takich rzeczy będzie sos barbecue, który z kolei będzie nam potrzebny do kolejnego przepisu, który będę chciała dla Was zrobić. Ale to trochę później. Więc teraz przechodzimy do sosu. Rozpoczynamy. Już. Najpierw musimy wrzucić 90 g cebuli pokrojonej w ćwiartki. Ćwiartki. Jeszcze jedna nam została niepokrojona. Dalej. 2 ząbki czosnku też są. Następnie założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego i będziemy zapewne rozdrabniać 5 sekund. Obroty 5. Już sprawdzamy, z jakim efektem. Ok. Myślę, że efekt jest zadowalający. Następnie, więc tak, 30 gram oliwy z oliwek. Ok, świetnie, to do grama. Następnie założyć miarkę na pokrywę naczynia miksującego. Jest. I przez 3 minuty w temperaturze 120 stopni będzie nam się teraz ta cebulka dusiła. Więc za jakieś 2,5 minutki widzimy się z powrotem. Dalej. 300 gram ketchupu. Ja oczywiście nie mam ketchupu robionego w Thermomixie, tylko mam ketchup sklepowy. Ale obiecuję, że się poprawię i zrobię ten thermomixowy. Aczkolwiek na razie będę się posiłkować ketchupem sklepowym. Dobra. Mamy 300 gram. Dalej 150 gram koncentratu pomidorowego. <clears throat> No jest tam ciutkę odrobinę się mniej, ale jest. Następnie 40 gram miodu wielokwiatowego. <clears throat> Już dodajemy miód.
Jeszcze jedno.
Uważaj, bo gołębi bicie.
Jeszcze.
Jeszcze odrobinka.
Ubierz się po prostu trzymaj tam, bo ci strasznie w dupę.
Ok. No. Dałam troszkę więcej, ale myślę, że chyba nie będzie problemu, nie? Też tak myślicie, prawda?
Ostatnią jedną.
Następnie łyżka soku z cytryny świeżo wyciśniętego. Ja sobie wcisnę standardowo na oko. A dalej łyżka sosu, nie potrafię go odczytać, lub łyżka sosu sojowego. No oczywiście ja mam sos sojowy, nawet ten drugi sos, o którym mowa. Powiem Wam szczerze, nawet nie wiem, co to za sos,
Marcelu, kurwa.
więc daję sobie łyżkę sosu sojowego, w którego posiadaniu jestem. Następnie
Będzie robił.
dalej łyżeczkę musztardy.
Będzie robił.
O, łyżeczki mi brakuje, ale to nic. Damy pół łyżki.
Pani ma.
Nie wzięłam łyżeczki, będzie łyżka. No cóż, teraz zakładamy miarkę na pokrywę naczynia miksującego, a następnie przez 5 minut w temperaturze 100 stopni będzie nam się nasz sos barbecue gotował. Wobec czego, kochani, za około 4,5 minutki jestem z powrotem. Już nam się ugotowało, <clears throat> więc przechodząc do kroku kolejnego. Jedna łyżka octu winnego lub owocowego. Ja mam ocet jabłkowy, więc taki właśnie też użyję. Więc lejemy łyżkę i już gotowe. A następnie pół łyżeczki pieprzu czarnego mielonego. Oczywiście, jak dajemy? Na oko. Dalej 1 do 2 łyżeczki papryki słodkiej mielonej. Czyli jeżeli dwie, to dajemy łyżkę. Dajemy sobie łyżkę. Następnie Jedna szczypta papryki ostrej mielonej. No to damy szczyptę, ale to taką szczyptę, szczyptę, żeby nie było za ostro. Następnie zakładamy miarkę na pokrywę naczynia miksującego i przez 5 sekund będzie nam się mieszać. Dobrze nam się wymiesza. Ok. Następnie gorący sos przelać do wyparzonych, szczelnie zamykanych słoików. I my, kochani, teraz to właśnie zrobimy. Przygotowałam sobie dwa słoiczki
I love my car.
i przelewamy nasz sosik. Pościągamy go. Bardzo fajnie pachnie. A jeszcze Wam pokażę, jak wygląda. O, proszę bardzo, o tak wygląda. To jest sos barbecue. Taki nieciemny, prawda? Bo wiem, że można również zrobić sos barbecue na bazie piwa. No to wiadomo, jeżeli wtedy, no to jest ciemny. Ciemny sosik. Więc tutaj mamy cyk. Jeden słoiczek. Teraz sobie nalejemy do o, nie uciekaj. Nalejemy do drugiego słoiczka. Ops, no oczywiście. Co Monisia musiała zrobić? No rozwalić Monisia musiała, no bo jak? Zaraz tu, kochani, ogarniemy sobie, posprzątamy. Dobrze. I jeszcze tutaj wyskubiemy, kochani, co nam zostało. O, dołożymy. Ja sobie z ciekawości oczywiście spróbuję ten sos, bo przyznam szczerze, nigdy takiego sosu nie robiłam i tak naprawdę to nigdy takiego sosu nie kosztowałam. Więc teraz tak, tutaj ten jeden słoiczek już zamykamy szczelnie. I ustawiamy go do góry dnem na 10 minut, później ponownie postawiamy dnem do dołu i odstawiamy do ostygnięcia. Więc ja według zaleceń odwracam do góry dnem i odstawiam do ostygnięcia. Tu muszę sobie troszeczkę pomóc, bo sobie trochę naciapałam. Więc już sobie, kochani, pomagam. Ok.
Dobra. Trzeba wytrzeć porządnie, żeby nam się później słoik, żeby nam dobrze słoik trzymał, prawda? No, okej. Więc ja sobie to już spróbuję. Bardzo fajnie pachnie. Taki jakby był taki marynowany. Pyszny. Bardzo dobry. Polecam Wam serdecznie. Róbcie sobie te sosiczki. Ja go odwracam do góry. Tak jak jest to zalecane. Wyszły dwa słoiczki, tak jak żeście widzieli. Dużo, niedużo, zależy. Wiadomo, w sezonie letnim na pewno będziemy używać tego częściej, ponieważ jest on świetny właśnie do mięs grillowanych. Natomiast no teraz już ten sezon grillowy nam się skończył, więc poniekąd będziemy go używać mniej. Więc myślę, że teraz na ten moment te dwa słoiczki jest ok. Zdradzę Wam, że na pewno będziemy używać go do pizzy, którą będę właśnie robić, ale filmik oczywiście wrzucę Wam kiedy indziej. Jest to pizza Texas i do tej pizzy właśnie ten sos barbecue jest nam potrzebny. Więc to taka, zdradziłam Wam to, co miałam nie mówić, ale nic, jesteście tego warci. Słuchajcie, kochani, dziękuję, że jesteście, że lajkujecie, że oglądacie, że komentujecie. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki, których z pewnością będzie jeszcze sporo. No i cóż, do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa!